O matko, w mojej monsterze pojawił się żółty liść.
Jeżeli mamy tak pięknie wybarwiony, unikatowy egzemplarz, do przesadzania najlepiej wybrać mieszankę przeznaczoną do tego typu roślin. Jeżeli korzenie wychodzą dołem doniczki, to będzie dla nas jasny znak, że monsterę trzeba przesadzić.
Monstery w naturze to pnącze. Pną się po takim paliku. Możesz stosować też naturalne preparaty. Cześć, z tej strony Daga.
I Łukasz.
Postanowiliśmy otworzyć kanał na YouTubie, ponieważ chcemy Wam prezentować troszkę dłuższe treści. Możecie nas kojarzyć z Facebooka czy z Instagrama CocaFlory, gdzie nagrywamy dla Was rolki głównie o pielęgnacji roślin. Mam nadzieję, że miło będzie Wam się nas oglądało.
W pierwszym naszym filmie chcieliśmy Wam pokazać 10 wskazówek na temat monster, które pozwolą Wam wyhodować naprawdę okazałą sztukę, może taką jak te.
To jest roślina, która kompletnie nie wychodzi z mody. Jest bardzo popularna, była popularna u naszych babci w domach, u naszych mam w domach i w naszych domach też możecie ją spotkać.
Na szczęście są to roślinki bardzo łatwe w pielęgnacji, ale z naszymi poradami wyhodujecie wieloletni okaz.
Który będzie cieszył Wasze dzieci, wnuki i prawnuki. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Gdzie ustawić taką monsterę w domu? Opowiedz nam, Łukasz.
Bardzo ważne pytanie. Zarówno Deliciosę, najpopularniejszą monsterę, którą spotkamy w naszych domach, jak i wersję z wariegacją wymagają naprawdę dużej ilości rozproszonego światła, ale najważniejsze, że musi być to światło rozproszone, nie bezpośrednie. Czyli nie postawimy jej na przykład prosto na południowym parapecie okna, no bo tam liście szybko, szybko nam zwiędną, monstera nam zmarnieje.
Mogą się przede wszystkim przypalić.
Tak, poznamy to wtedy po brązowych, suchych plamach na liściach. Dobre miejsce będzie właśnie blisko tego południowego okna, najlepiej z firanką.
A co w przypadku, kiedy nasza monstera ma dużo takich białych przebarwień? Często ludzie pytają nas, co zrobić z takimi listkami, które są całe białe.
Jeżeli mamy tak pięknie wybarwiony, unikatowy egzemplarz, musimy dać jej więcej światła. Dzieje się tak dlatego, że te części, które nie są wybarwione na zielono, nie przeprowadzają fotosyntezy.
Po to te dziury się w tej monsterze pojawiają tak właściwie. Na pewno chodzi tutaj trochę o światło.
Tak, zgadza się. Pamiętajmy, że naturalnym środowiskiem naszych monster jest dżungla. W takim środowisku monstera walczy dosłownie o dostęp do światła, więc w górnych partiach jej liści powstają te wycięcia, które przepuszczają światło do dolnych partii.
No tak, bo tam jest dużo buszu dookoła, jest wilgotno i faktycznie może potrzebować światła.
Jest jeszcze jedna rzecz, bo w naturze monstery wytwarzają naprawdę ogromne liście, nawet do 70-80 cm średnicy i wtedy taki liść byłby bardzo podatny na warunki atmosferyczne, przykładowo jakieś burze, huragany. Te wycięcia zatem pomagają monsterze ograniczyć wpływ wiatru.
I te liście się wtedy tak nie łamią, rozumiem?
Zgadza się.
Okej.
Mamy tutaj teraz taką fajną sztukę i opowiemy Wam coś o jej podlewaniu.
Monstera lubi mieć wilgotne podłoże, ale nie znosi przelania. Zanim sięgniemy po konewkę, warto sprawdzić, czy to podłoże faktycznie jest wilgotne. Możemy użyć do tego miernika, możemy sprawdzić to też suchym patyczkiem albo wsadzić po prostu palec na 2-3 cm i zobaczyć, czy jest wilgotno. Tutaj czuję, że jest wilgotno, więc monstera nie potrzebuje podlania.
Gdy coś zrobimy nie tak, nasza monstera na pewno da nam pewne sygnały. Przede wszystkim, gdy będzie miała za sucho, jej liście będą matowe, wiotkie, łodygi będą mięknąć.
A co jak będzie miała za mokro?
Wtedy liście monstery zazwyczaj żółkną, łodygi miękną. Na dłuższą metę spowoduje to też gnicie korzeni.
I roślinka umiera. Kolejna ważna rzecz, czyli podłoże.
I przesadzanie. Gotowe podłoże produkcyjne, z którym nabywamy nasze monstery, to w zasadzie włókno kokosowe, które bardzo dobrze trzyma wodę i na dłuższą metę spowoduje to gnicie korzeni, jeżeli w takim podłożu monstery przetrzymamy. Nie jest to więc rozwiązanie idealne i do przesadzania najlepiej wybrać mieszankę przeznaczoną do tego typu roślin.
Wybierz mieszankę lekką i przepuszczalną, najlepiej z dodatkiem chipsów kokosowych, perlitu czy kory, która będzie bardzo fajna dla korzeni takiej roślinki.
Jeżeli korzenie wychodzą dołem doniczki, to będzie dla nas jasny znak, że monsterę trzeba przesadzić, ale generalnie robimy to co 2-3 lata. A co z korzeniami powietrznymi, których jest dużo, zwłaszcza u wyrośniętych monster?
Te korzenie powietrzne to naturalna cecha rośliny. Spotkacie się z nimi też u storczyków czy innych epifitów bytujących w naturze na innych roślinach. Dzięki nim nasza monstera przyczepia się w naturze do pnia na przykład drzewa, szukając wilgoci. A co z takimi korzeniami w domu?
Myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie umiejscowienie ich w doniczce. Wtedy one się ukorzenią i monstera będzie sobie pobierała dodatkowo substancje odżywcze z gleby. Może się oczywiście owinąć również wokół palika. Dzięki temu roślinka będzie miała lepsze podparcie. Jeżeli z jakiegoś powodu korzenie powietrzne Wam przeszkadzają i chcecie je obciąć, możecie to zrobić, roślince nic się nie stanie. Pamiętajcie jednak, no nie jest to zalecane, roślinka tymi korzeniami zawsze jednak pobiera sobie trochę wilgoci i składników odżywczych.
A palik kokosowy to nie tylko dekoracja. Monstery w naturze to pnącza, tak jak już zresztą mówiliśmy. I one pną się po takim paliku, więc jeśli damy jej takie wsparcie, ona będzie wytwarzać na górze coraz większe liście.
Nie bez powodu mam tutaj też butelkę. Pamiętajcie, że taki palik możecie również zraszać. Zachęci to korzenie powietrzne do łapania się palika i czerpania wilgoci. Większość domowych roślin trzeba nawozić, a jak to jest w przypadku monster?
Zgadza się, rośliny domowe mają małe doniczki i trzeba o tym pamiętać. Nie mają dużego obszaru ziemi, skąd mogą pobierać substancje odżywcze, dlatego też warto nawozić je dobrym nawozem. W przypadku monstery robimy to mniej więcej od marca do września, czyli w sezonie, kiedy roślinka pięknie nam rośnie.
I nawozimy ją tak co 2-3 tygodnie.
Ale zachowajmy jednak umiarkowanie w przypadku, gdy mamy wariegatę. Wybarwione na biało liście są bardziej wrażliwe na nadmiar soli mineralnych.
Kolejna ważna rzecz, o której warto pamiętać. Przecieranie liści monstery z kurzu. Monstera ma dosyć dużą blaszkę liściową, na której niestety osadza się kurz. Warto przecierać ją raz na mniej więcej 2 tygodnie.
A dlaczego właściwie to robimy? Bo kurz zgromadzony na liściach monstery utrudnia jej przeprowadzanie fotosyntezy i oddychanie. Dobrym pomysłem jest, aby robić to za pomocą miękkiej ściereczki, a do wody, której używamy, dolać na przykład kilka kropel olejku cytrynowego, delikatnego detergentu albo olejku przeznaczonego do nabłyszczania liści roślin.
Absolutnie nie używajcie do tego żadnych silniejszych detergentów, bo zniszczycie swoją roślinę. A co jeśli chodzi o szkodniki na monsterach?
Na szczęście nasze monstery nie są roślinami, które mają wielu naturalnych wrogów, ale warto ją kontrolować oczywiście pod kątem chociażby wciornastków, zwłaszcza na spodniej stronie liści, gdzie one mogą się gromadzić.
Dobrze działa regularne mycie liści i kontrola, ale profilaktycznie możesz stosować też naturalne preparaty.
Tak, na przykład nawozy na bazie krzemu, które wzmacniają komórki roślin i tworzą barierę, która zniechęca szkodniki do żerowania. I nie ma oczywiście problemu, żeby używać w tym samym czasie innych środków, bo rezultat ich stosowania będzie synergiczny.
To dobry sposób na zapobieganie, choć generalnie monstera w tej kwestii jest bezproblemowa. O matko, w mojej monsterze pojawił się żółty liść. Co teraz? Słuchajcie, to nie jest powód do paniki. Jeśli jest to liść z dołu rośliny, czyli prawdopodobnie jeden z najstarszych, roślina go po prostu już odrzuca.
Ale jeśli żółkną młode liście lub co gorsza dzieje się to masowo, wtedy oznacza to, że coś jest nie tak. Najczęściej jest to efekt przelania, zdarza się to też przy niedoborze składników odżywczych, ale może być też spowodowane niedoborem światła. W pierwszej kolejności warto sprawdzić podłoże, korzenie albo ustawić roślinę bliżej okna.
Monstera to naprawdę wdzięczna roślina. Efektowna, wiecznie modna i łatwo dostępna.
Oczywiście nie popadajmy w paranoję, ale stosując te 10 prostych zasad zapewnisz jej świetne warunki do wzrostu i zyskasz roślinę, która będzie cieszyć oko przez lata.
Praktycznie każdy początkujący roślinomaniak zaczyna właśnie od monstery. Wierzymy, że macie lub mieliście taką monsterkę w domu. Dajcie znać w komentarzach, co sprawiło Wam największą trudność w pielęgnacji.
I widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!